W nawiązaniu do tej karykatury tutaj obok Jacka Majcherkiewicza można powiedzieć, że od dnia dzisiejszego wielu mieszkańcom powiatu olkuskiego spadnie kamień z serca. Jest to bardzo ważna data od dnia dzisiejszego dla mieszkańców powiatu olkuskiego, powstanie oddziału kardiologii.
Chciałam bardzo serdecznie Państwa przywitać na otwarciu oddziału kardiologicznego, który rozpoczyna w Nowym Szpitalu w Olkuszu swoją działalność i mamy nadzieję, że będzie naszą dumą, a dla Państwa pociechą i pomocą w różnych sytuacjach zdrowotnych.
Oddział kardiologii został wyodrębniony z oddziału chorób wewnętrznych. W tamtym roku zauważyliśmy, że około 40% pacjentów, którzy są hospitalizowani na oddziale chorób wewnętrznych, to są pacjenci kardiologiczni, czyli pacjenci przebywający z schorzeniami układu krążenia, z chorobą niedokrwienną, z nadciśnieniem, z zaburzeniami rytmu, pacjenci po omdleniach, pacjenci, którzy mają zaburzenia rytmu wymagające wszczepienia stymulatorów. Więc z tego powodu taka idea i powstanie tego oddziału. Oddział jest otwierany w dniu dzisiejszym, 28 lutego, natomiast funkcjonujemy od kilku tygodni w nowych strukturach. Na oddziale pracuje 7 lekarzy, 5 lekarzy ze specjalizacją drugiego stopnia, 2 lekarzy w trakcie specjalizacji, którzy będą jesienią zdawali egzamin. Jest to prężny, młody zespół, chcący się szkolić, chcący coś nowego zrobić i teraz kwestia tylko, żebyśmy ustawili tak pracę, żeby pacjent, który jest z naszego terenu, tutaj powiatu olkuskiego, był dobrze zaopatrzony. Dobrze zaopatrzony i merytorycznie, i aby te badania mogły być wykonywane na dobrym sprzęcie. Jeżeli chodzi o sprzęt, będziemy mieli zakupione echo przezprzełykowe i jest to taka przystawka do zwykłego echa, w której możemy bardziej zobrazować wady serca pacjenta i równocześnie przecieki, które występują między przedsionkami czy wady wrodzone między komorami. Chcemy ściśle współpracować z klinikami krakowskimi i współpracujemy. Muszę powiedzieć, że to jest dobra współpraca. Jeżeli mamy trudnego pacjenta, którego nie możemy tutaj prawidłowo zdiagnozować, to wysyłamy go właśnie do kliniki Jana Pawła II w Krakowie. Kliniką tą kieruje pan profesor Podolec i muszę powiedzieć, że to on jest takim Wspierającym mistrzem nasz oddział będziemy chcieli wykorzystać potencjał, który ma klinika Szpitala Jana Pawła, aby lekarze tutejszego oddziału mogli się tam szkolić i zdobywać wiedzę.
Gdyby nie było tutaj tego oddziału, to najprawdopodobniej nie byłoby nas tutaj. Musielibyśmy być w innym szpitalu. Natomiast jak jest ten oddział, to zaraz po przyjściu są wykonywane badania specjalistyczne różnego rodzaju. Także i pobyt w szpitalu się skraca i wyniki lekarz ma od razu i od razu może nas zdiagnozować, pacjenta zdiagnozować i zastosować odpowiednie leczenie.
Dlaczego tu przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy, żeby Państwa wesprzeć. Przed chwilą rozmawiałem z panem starostą, co miałem okazję poznać go przez parę sekund. I mam takie odczucie, że to Państwo także liczycie na naszą pomoc, a więc jesteśmy po to, żeby sobie wzajemnie pomagać. Proszę Państwa, relacje wzajemności między konsultantem a oddziałem to jest to, że my musimy zadbać, żeby oddział kardiologiczny tu był na najlepszym poziomie merytorycznym i jakościowym, a z drugiej strony, żebyście Państwo mieli pełne oparcie w tych wszystkich najnowocześniejszych technologiach kardiologicznych. Zawsze mówimy tak, że musimy stworzyć bardzo mocne centrum szkoleniowo-naukowe i bardzo mocne centra lokalne, które będą z nami współpracowały. Proszę Państwa, ja taką deklarację wobec tutaj panów prezesów, pani ordynator i Państwa składam o takiej współpracy. Mi się marzy, żeby w województwie małopolskim taka współpraca była i ona jest. Chcę powiedzieć, jest. Chcę powiedzieć, że województwo nasze ma 78 kardiologów na 100 tysięcy. Jest to największy wskaźnik kardiologów w Polsce. Na mieszkańca i zbliżamy się do wskaźnika europejskiego. W tej chwili powstaje ogromne Centrum Nowych Innowacji Technologii. Myślę, że pani dyrektor może też dwa zdania Państwu przybliży, żebyście byli zachęceni do współpracy. Czyli to zielone światło, tak jak w tych bolidach, co nasz Kubica startuje, tam są te światła. Zawsze mi się zastanawiałem, dlaczego tyle tych świateł jest. I w końcu mi wytłumaczono, że ci z tyłu widzą tylko czerwone światło, a już się zielone zapaliło. No więc w związku z tym jest tych 4 czy 3 światła zielone w pionie, więc Państwo mają wszystkie zielone światła, jeżeli chodzi o moją osobę, zapalone. Myślę, że przez tych, z którymi tutaj dzisiaj też przybyłem również. Dziękuję bardzo.